Kiedy usłyszałem, że w Dzierżoniowie rosną takie egzotyczne rośliny jak palmy, juki, no i oczywiście oliwka, no to musiałem tutaj przyjechać, przekonać się na własne oczy.
Jest?
<laughs> Są! Przepiękne!
Wszystko widać, to nie jest, że tak powiem, jakaś ściema.
No ale moją uwagę od razu zwraca ta oliwka. Jak ona długo tutaj rośnie?
Yy, oliwka akurat jest od zeszłego roku. Prawdopodobnie około stu lat może nawet mieć.
Niesamowite. A nie wygląda, bo jest mała, ale oliwki mają taką, mają to do siebie, że one nie rosną takie duże, prawda?
Nie wygląda, bo jest mała. Tak. To tak jak człowiek. Jeden jest, nie wiem, wysoki, chudy, drugi jest mały, gruby, no. A są z tego samego roku na przykład.
No tak. U pana oliwka rośnie tutaj w ogrodzie, ale często kupujemy małe oliwki. Czy to jest dobry pomysł? Czy oliwki sprawdzają się jako kwiaty pokojowe?
Według mojego doświadczenia na pewno nie. Dlatego, że one na pewno nie nadają się do mieszkań, gdzie jest plus dwadzieścia stopni, jest sucho, musiałyby zimować w pomieszczeniu bardzo, bardzo jasnym i chłodnym. Rzadko kto ma takie pomieszczenie.
No właśnie, ale na, na przykład na tarasie albo na balkonie.
Tak, ale musielibyśmy ją dogrzewać, dlatego że oliwka wytrzymuje około minus dziesięć, minus dwanaście stopni.
No właśnie, bo tą oliwkę trzeba zabezpieczyć odpowiednio na zimę. Jak to zrobić?
Zaraz pokażemy. To jest kabel grzewczy. Przytrzymasz tutaj?
Jasne?
Dobra, i na samym dole ułożyć. O, a ja będę kręcił dookoła.
To trochę przypomina ubieranie choinki w światełka <laughs> na święta.
Tak, można powiedzieć, że, że dokładnie to samo. Proszę. Pień mamy zawinięty. Teraz trochę damy pomiędzy liście. Po prostu luźno na liście rozkładamy. Do tego dajemy termostat, który będzie odpowiadał za regulację temperatury.
I ten czujnik musimy gdzieś włożyć do środka rośliny, tak?
Do środka najlepiej, tak o.
Mhm.
I teraz bierzemy kaptur z agrowłókniny, nakładamy. Ja standardowo daję e, trzy cztery kaptury. Gdyby się okazało, że przyjdzie, nie wiem, minus trzydzieści pięć stopni, to może trzeba by dać jeszcze ze dwa, żeby to ciepło nie uciekało.
Czyli trzeba ubrać po prostu oliwkę na cebulkę.
Dokładnie.
To jaką powinniśmy ustawić temperaturę na zimę, żeby oliwka dobrze się czuła przez cały czas?
Ja u siebie ustawiam na około minus dwa stopnie.
Rozumiem, czyli wcale dużego ciepła nie potrzebuje. Nie musimy ją ogrzewać do plus dwudziestu pod tą włókniną.
Nie, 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 w żadnym wypadku.